Od tamtego wieczora, gdy Bilbo odszedł, z głęboką troską myślę o tobie i o wszystkich uroczych, niemądrych, bezradnych hobbitach. Bolesny by to był cios dla świata, gdyby czarna potęga zawładnęła Shire'em. Gdyby poczciwi, weseli, głupi Bolgerowie, Hornblowerowie, Boffinowie, Bracegirdlowie i wszyscy inni, nie mówiąc już o śmiesznych Bagginsach, popadli w niewolę. Frodo zadrżał. A dlaczego miałoby to nas spotkać? Spytał. Czy on by chciał takich niewolników? Jeśli chcesz wiedzieć prawdę, odparł Gandalf, myślę, że jak dotąd, zauważ, jak dotąd, wcale nie spostrzegł istnienia hobbitów. Powinniście się z tego cieszyć. Ale era bezpieczeństwa dla was się skończyła. On was nie potrzebuje, ma dość sług i to bardziej użytecznych. Lecz już teraz o was nie zapomni. Wolałby widzieć hobbitów w nieszczęściu i pod jarzmem, niż szczęśliwych i wolnych. Pamiętaj, że istnieje na świecie złośliwość i zemsta. Zemsta? Rzekł Frodo. Za co? Wciąż jeszcze nie rozumiem, co to ma wspólnego z Bilbem, ze mną i z naszym pierścieniem. Bardzo dużo, odparł Gandalf. Nie wiesz dotychczas nic o najistotniejszym niebezpieczeństwie, ale się dowiesz. Ja sam nie byłem jeszcze tego pewien, kiedy odwiedzałem twój dom poprzednim razem. Dziś jednak pora, bym ci wszystko powiedział. Daj mi na chwilę ten pierścień. Frodo wyciągnął pierścień z kieszeni spodni, gdzie spoczywał umocowany na łańcuszku zwisającym od pasa. Odpiął go i powolnym gestem podał Gandalfowi. Pierścień nagle zaciążył mu na dłoni, jakby klejnot albo sam Frodo nie życzył sobie, by czarodziej go dotykał. Gandalf podniósł obrączkę w palcach. Była z czystego, szlachetnego złota. Czy dostrzegasz tu jakieś znaki? Spytał. Nie, rzekł Frodo, nic nie ma. Gładkie złoto, nie znać na nim żadnej rysy ani śladów czasu. A więc patrz. Ku zdumieniu i rozpaczy Froda czarodziej nagle cisnął pierścień w żar zgromadzony w kącie kominka. Frodo krzyknął i chwycił szczypce, ale Gandalf go powstrzymał. Czekaj! Rzucił tonem rozkazu i spod krzaczastych brwi żywo spojrzał na Froda. Pozornie pierścień się nie zmienił. Po jakimś czasie Gandalf wstał, zamknął okiennicę, zaciągnął zasłony. W pokoju zapanowała ciemność i cisza, tylko z ogrodu dolatywał stłumiony szczęk nożyc, bo sam pracował teraz tuż pod oknem. Czarodziej przez chwilę jeszcze patrzył w ogień, wreszcie schylił się, szczypcami wyciągnął pierścień z paleniska i natychmiast wziął w rękę. Frodo krzyknął przerażony. Jest zupełnie chłodny, rzekł Gandalf. Trzymaj.
Frodo niechętnie nadstawił dłoń. Pierścień wydał mu się cięższy i grubszy niż przedtem. Podnieś go wyżej, rzekł Gandalf, i przyjrzyj się uważnie. Frodo usłuchał i dostrzegł teraz zarówno na zewnętrznej, jak i wewnętrznej stronie pierścienia znaki, niezwykle delikatne, delikatniejsze niż pismo najcieńszego nawet pióra. Linie ognia układały się jakby w litery i wiązały w tekst. Błyszczały olśniewająco, a jednak wydawały się odległe, jakby świeciły z wielkiej głębi. Nie umiem czytać ognistych liter, drżącym głosem powiedział Frodo. Nie, rzekł Gandalf, ale ja umiem. To starożytny alfabet elfów, lecz słowa są w języku Mordoru, którego tutaj nie chcę używać. Przetłumaczone na wspólną mowę znaczą mniej więcej tyle. Jeden pierścień, by wszystkimi rządzić. Jeden, by wszystkie odnaleźć. Jeden, by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać. To dwa wiersze z prastarego poematu znanego w tradycji elfów. Trzy pierścienie dla królów elfów pod otwartym niebem. 7 dla władców krasnali w ich kamiennych pałacach. 9 dla śmiertelników, ludzi śmierci podległych. 1 dla władcy ciemności, na czarnym tronie w krainie Mordor, gdzie zaległy cienie. Jeden, by wszystkimi rządzić, jeden, by wszystkie odnaleźć, jeden, by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać w krainie Mordor, gdzie zaległy cienie. Gandalf umilkł, a potem zwolna z naciskiem rzekł. To jest właśnie pierścień władca. Ten jedyny, który rządzi wszystkimi. Pierścień, który ktoś zgubił przed wiekami, z wielkim uszczerbkiem dla swojej potęgi. Ten ktoś bardzo pragnie go odzyskać, lecz nam nie wolno do tego dopuścić. Frodo milczał osłupiały. Zdawało mu się, że strach wyciągnął nad nim ogromną łapę, jakby ze wschodu nadpływała czarna chmura, by go pochłonąć. Ten pierścień, wyjąkał, jakim cudem dostał się właśnie mnie? Ach, odparł Gandalf, to bardzo długa historia. Jej początek sięga w czarne lata, w przeszłość, której dziś nikt prócz uczonych mistrzów nie pamięta. Gdybym chciał opowiedzieć ci wszystko, siedzielibyśmy tutaj dopóty, dopóki wiosna nie zmieniłaby się w zimę.
Tej nocy mówiłem ci o Sauronie Wielkim, władcy ciemności. Pogłoski, które doszły do twoich uszu, są prawdziwe. Sauron rzeczywiście ocknął się znowu, odzyskał siły, opuścił swoje leże w mrocznej puszczy i wrócił do dawnej twierdzy, do czarnej wieży w krainie Mordor. Tę nazwę znają nawet hobbici, bo majaczyła niby cień na marginesach starych legend. Po każdej klęsce i po latach ciszy cień przybiera inną postać i urasta na nowo. Wolałbym, żeby się to nie zdarzyło akurat za mojego życia, powiedział Frodo. Ja także, odparł Gandalf. Podobnie jak wszyscy, którym wypadło żyć w takich czasach. Ale nie mamy na to wpływu. Od nas zależy jedynie użytek, jaki zechcemy zrobić z darowanych nam lat. A nasz czas zapowiada się czarno. Nieprzyjaciel szybko rośnie w potęgę. Sądzę, że plany jego jeszcze nie dojrzały, lecz już dojrzewają. Czekają nas ciężkie próby. Nie ominęłyby nas zresztą, nawet gdyby nie dotknęło nas to straszliwe zrządzenie losu. Nieprzyjacielowi brak wciąż jeszcze jednej rzeczy, która by mu dała siłę i władzę, by zmiażdżyć wszelki opór, złamać ostatnie linie obrony, po raz wtóry pogrążyć wszystkie kraje w ciemnościach. Brak mu tego jedynego pierścienia. Trzy najpiękniejsze ukryli przed nim władcy elfów. Tych trzech nigdy jego ręka nie dotknęła i nie splamiła. 7 pierścieni było w posiadaniu królów krasnoludzkich, lecz 3 z nich Sauron odzyskał, a 4 pozostałe zniszczyły smoki. 9 ofiarował śmiertelnym ludziom, dumnym, możnym ludziom, których w ten sposób usilił. Dawno, dawno temu ulegli oni władcy jedynego pierścienia i stali się upiorami, cieniami wielkiego cienia, jego najokrutniejszymi sługami. Dawno, dawno temu. Minęło wiele lat od owych czasów, kiedy 9 grasowało po świecie, ale kto wie, skoro cień znowu powstaje, może i tych 9 wróci. Jednakże nie trzeba o takich rzeczach mówić, nawet w porannym słońcu tego kraju. Tak więc stoją sprawy. 9 pierścieni podporządkował sobie. Zawładnął także tymi spośród 7, które nie zostały zniszczone. 3 jeszcze są w ukryciu, lecz o nie się nie kłopoczę. Pożąda tylko tego jedynego, bo to jego dzieło i jego własność, bo w niego przelał znaczną część swojej dawnej potęgi, żeby dzięki niemu panować nad pozostałymi. Jeżeli go odzyska, będzie miał na swoje rozkazy wszystkie, gdziekolwiek się znajdują, nawet te 3 ukryte, i pozna wszystko, co dzięki nim zdziałano. Sauron będzie wtedy potężniejszy niż kiedykolwiek. I na tym, mój Frodo, polega okropność naszego losu.
On myślał, że jedyny pierścień przepadł, że elfowie go zniszczyli, co powinni byli zrobić. Teraz wszakże już wie, że pierścień nie przepadł, że go ktoś znalazł, więc szuka, szuka. Na tym poszukiwaniu skupił cały umysł. To jego wielka nadzieja, a nasza wielka trwoga. Czemuż, czemuż nie zniszczono pierścienia, wykrzyknął Frodo. I jak to się stało, że nieprzyjaciel, chociaż tak silny, chociaż tak ten swój skarb cenił, utracił go niegdyś? Mówiąc to, zaciskał w ręku pierścień, jakby już widział sięgające po niego czarne szpony. Odebrano mu pierścień, rzekł Gandalf. Dawnymi czasy elfowie byli silniejsi i stawiali mu opór. Ludzie wówczas także nie wszyscy stronili od elfów. Ludzie z Westernesse pomogli elfom. Warto przypomnieć ten rozdział prastarej historii. Wtedy bowiem także panował smutek i gromadziły się ciemne chmury, lecz było również i wiele męstwa i szlachetnych czynów, które nie poszły całkiem na marne. Może kiedyś opowiem ci to wszystko, a może usłyszysz o tych dziejach od kogoś, kto je najlepiej zna. Tymczasem najważniejsze jest, żebyś dowiedział się, jakim sposobem pierścień do ciebie trafił, a że to dostatecznie długa historia. O innych sprawach nie będę ci mówił więcej. To król elfów, Gil-galad i Elendil z Westernesse powalili Saurona, chociaż obaj przypłacili zwycięstwo życiem. Isildur, syn Elendila, odciął z ręki Saurona pierścień i zabrał go sobie. Duch pokonanego Saurona uleciał i krył się przez wiele lat, dopóki znowu nie przybrał nowej postaci w mrocznej puszczy. Pierścień wszakże zginął. Utonął w wielkiej rzece Anduinie i zniknął. Isildur bowiem, maszerując na północ wschodnim brzegiem rzeki, wpadł opodal Pól Gladden w zasadzkę orków, którzy wycięli całe niemal jego wojsko w pień. Isildur skoczył do wody, ale pierścień zsunął mu się z palca. Orkowie zobaczyli płynącego rycerza i zabili go strzałami z łuków. Gandalf przerwał na chwilę. Tam, w ciemnych głębiach, pośród pól Gladden, podjął znowu czarodziej, pierścień przepadł, zginął z pamięci i legend. Nawet te ułamki jego historii, które ci opowiadałem, mało kto zna, a Rada Mędrców nic więcej odkryć nie mogła. Ale ja teraz wreszcie mogę uzupełnić tę opowieść.